Witaj, Jacku.
No witam Ciebie i naszych słuchaczy.
Drodzy widzowie, kolejny odcinek naszej serii Krętych Drog do Wolności. Tym razem odcinek pod dosyć ciekawym tytułem. Nie ukrywam, że jest to moja jedna z bardziej ulubionych piosenek kabaretu Potem, czyli Wal głową w ścianę. Link zamieszczę pod naszym filmikiem. I chyba najważniejszym elementem, bo nie będziemy tutaj analizować tekstu, jest refren. Wal głową w ścianę, to pomoże każdemu. I właściwie na tym powinniśmy zakończyć, dlatego że ja tu widzę wielką analogię do naszego narodu, bo my cały czas walimy głową w ścianę.
Wiesz co, no ja jak wiesz, ty z tymi kabaretami to jestem na bakier. Nawet jak usiłuję odsłuchać, to po 2 minutach wyłączam, bo nie mam takiego szczęścia jak ty i orientacji, czego mam słuchać, i większość z nich jest po prostu denna. Więc szkoda mi czasu, a mam go niewiele, więc staram się go szanować. Natomiast przykład, który podajesz, mimo tego, że go nie znam, z tym waleniem w ścianę, ja bym go poszerzył troszeczkę na spojrzenie historyczne. Jeżeli proponujesz rozwiązania na bazie doświadczeń naszego narodu, to wystarczy w najnowszą historię naszego narodu spojrzeć. No i co z tego, że w latach 80. i wcześniej oczywiście, bo to się przecież powtarza, my żeśmy walili głową w mur, niektórzy w styropianowy, jak pamiętamy. Co z tego, że mieliśmy zachłyśnięcie się wolnością, skoro doprowadziła nas, pozór tej wolności doprowadził nas do w sumie totalnego niewolnictwa w tej chwili. Więc cokolwiek by nie robili ci ludzie, to system ma takie swoje macki, żeby energię, którą my wkładamy w to wyzwolenie, zamienić i oszukać nas, przekierować. Takie mam spostrzeżenia, niestety smutne, ale one są konieczne do tego, żeby rozpatrzyć, co nie działa, bo to też jest informacja, która jest niezwykle cenna. Zazwyczaj my się rozglądamy za troszeczkę chaotycznie niestety za narzędziami, które działają. Zapominając o tym, że w tej całej selekcji narzędzi istnieją narzędzia niedziałające i jak wiemy o tym, to przynajmniej nie tracimy czasu na ich używanie, czy w ogóle wzięcie do ręki. Nie zgodzisz się ze mną?
Wiesz, tutaj jeśli chodzi o tą ścianę, to ja tutaj mam takie, no znowu kawałek tekstu. Wal głową w ścianę to pomaga zapomnieć, uderz tylko dokładnie i się poczuj swobodnie. Zamiast głupio się złościć, nabierz dużej prędkości, takie małe jebudu cię ukoi bez trudu. Zauważ, że my w tej chwili właściwie do tych powrotów, znaczy do tych uderzeń w ścianę, to w historii, jakby w naukach programowania albo w programowaniu młodego pokolenia cały czas sięgamy. Bo praktycznie kilka ostatnich stuleci, jeśli chodzi o historię, to jest takie walenie głową w ścianę, czyli przegrane wojny, przegrane powstania. One jednocześnie dają nam poczucie tego, że my nie klękamy, ale robimy coś i to pomaga zapomnieć, ukoi cię bez trudu. Czyli to walenie powoduje, że my jakby gdzieś tam jesteśmy zadowoleni z tego, że nie jak Czesi, prawda, się poddali w czasie wojny, tylko myśmy walczyli, ale ta ściana spowodowała, że my naprawdę mamy mnóstwo guzów i po każdym takim uderzeniu jesteśmy coraz słabsi.
No, bo system to oczywiście, że wie, że to tak działa, więc będzie nas, chętnie będzie przyglądał się tym waleniom w mur. Naprawdę. Oni doskonale to wiedzą. Dlatego też ja nie wiem, czy jest... Ja bym potraktował ten kabaret, tą piosenkę, którą cytujesz, jako ostrzeżenie, czego robić nie należy po prostu. Tak bym to widział.
Tak, to wiesz, ja tu bardziej chciałbym podejść do samego jakby schematu, który powiela się i tutaj też trzeba zwrócić uwagę, że my się dajemy wkręcać, bo to są rozgrywki geopolityczne, teoretycznie naszych przyjaciół, którzy cynicznie wykorzystywali naiwność Polaków i tak nas tutaj, powiedziałbym, rozprowadzali, żebyśmy walili głową w ścianę, a nie zabrali się naprawdę do demontażu tego systemu matrixowego, który my się daliśmy wprowadzić, czyli w system, kiedy właściwie jesteśmy krajem podległym, niewolniczym, takim, powiedziałbym, kolonialnym.
No to podajmy może konkretne przykłady, kiedy to moglibyśmy zdefiniować walenie głową w mur. Weźmy przykład polityczny. Jeden już zahaczyłem, czyli przewrót w Polsce no, ustrojowy, nie polityczny, wręcz ustrojowy, prawda? Inny. Przewrót polityczny i wpływ na politykę i na władzę. Ile mieliśmy takich struktur, które obiecywały nam, że coś się zmieni i że to będzie w ogóle przełom. Jeżeli oni wejdą do Sejmu, to oni zrobią porządek i wprowadzą to i to. Co mamy? Nic. Nic się nie zmieniło. Dawno już zapomniano na przykład o okręgach jednomandatowych. Propozycja Pawła Kukiza, który ostatnio spłonął. Wymyślił po 2 czy 3 dniach powód, że owszem, już nie miał możliwości oporu na krytykę, więc wymyślił, że się przyzna, że się sprzedał i że się sprzedał za właśnie tą ideę zmieloną zresztą, prawda? Czyli dawno zużytą, dawno zapomnianą i on ją teraz będzie odświeżał. No fajny wybieg. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Korwin-Mikke, inny przykład. Wiele przykładów mamy takich walenia głową w mur. A jak się wchodzi w struktury, no to podam przykład z budowy. Co z tego, że jedna cegła będzie mocna, jak będzie w słabym murze? Albo inny. Z mocnego muru można wyjąć parę cegieł, on się nie zawali. Na przykład wykuć sobie okno albo drugie przejście i też się nie zawali, jeżeli jest prawidłowo wybudowany. Natomiast to te przykłady, które podaję, w moim mniemaniu to jest właśnie takie uderzanie głową w mur. I co? I głowa jest rozbita. I tam, gdzie miały być pomysły na nowe jutro, no to nie mają one się czego przytrzymać, nie mają zahaczenia na przestrzeni. No i mamy proste przykłady. Następny przykład. Demonstracje różnego rodzaju. Cóż one dały? Ja bym chciał, żeby był jakiś efekt. Sama prezentacja niezadowolenia podpisuje się obiema rękami pod pomysłem. Jak najbardziej powinniśmy prezentować to, czego chcemy i stawiać weto wobec tego, czego nie chcemy, co jest dla nas nie do przyjęcia. Tak, ale demonstracje w sensie fizycznej siły, no kurczę, niewiele dały, no. Nie ma efektu, żadnego.
Poza tym, że u nas są mizerne, to tam, gdzie nie są mizerne, gdzie miliony ludzi, Berlin, Francja, <coughs> gdzie protestują, ale również i Bułgaria w zeszłym roku, gdzie już dochodziło do starć. Dostałem prywatne nagrania z takich demonstracji. No to no też nic nie dały. I co? Okazuje się, że masa nie miała albo masy krytycznej, albo ignorancja ze strony władz jest już tak daleko posunięta, że w ogóle się tym nie przejmują i najwyraźniej są gotowi na odparcie takiego oporu fizycznego. Ale czy są gotowi na odparcie oporu psychicznego, mentalnego, który prezentujemy? Tutaj już mam wątpliwości. Mamy w tej chwili rozgrywane doświadczenie na wielką skalę w Australii. Proszę, przyglądnijcie się, co się właśnie w tej chwili dzieje w Australii, jakie są wprowadzane obostrzenia, że nawet wyjść z domu nie wolno człowiekowi bez drugiej dawki szczepionki. Australia zawsze była zresztą takim polem doświadczalnym, bo pamiętamy z historii Australii, że no, z założenia nie miał być to chlubny kontynent, tylko raczej kontynent dla zesłańców. Jeżeli zobaczymy to i zobaczymy, że dalszy ciąg, dzięki swojej izolacyjności, położeniu oczywiście, jest możliwe przeprowadzenie tam takiego eksperymentu. Zobaczymy oczywiście, co się będzie działo, jak zareagują na to ludzie. Niestety gęstość zaludnienia w Australii no, nie sprzyja temu, żeby tam powstały jakieś masowe protesty, ale zobaczymy. Na razie słyszałem tylko o planach, najbliższe dni zobaczymy, jak to się potoczy. Wiem, że w Australii jest w tej chwili duży ruch oporu przeciwko tym obostrzeniom i Australijczycy, a zwłaszcza polskiego pochodzenia, z którymi mam kontakt w miarę sprawny, próbują powoływać takie twory nowej państwowości, która stawi opór. Jakim pójdzie, nie wiem, trzymam kciuki na razie. Nie mam na razie wiadomości żadnych. No mam też trudności z połączeniem, bo jak ostatnio rozmawiałem z Australią, to przez WhatsAppa to połączenie było zrywane regularnie, albo ja nic nie słyszałem po prostu. Więc system się broni. Ale taki eksperyment na dość dużej populacji już w tej chwili jest przeprowadzany. No i teraz czy tam ludzie się rozpędzą i pieprzną głową w mur, Trochę to niepozytywnie brzmi i to nam da możliwość wyboru kolejnych narzędzi, jeżeli to nie zadziała, albo też zadziała i da nam przykład, że powinniśmy za tym pójść.
Myślę, że trzeba by tutaj dołożyć troszeczkę tych takich, powiedziałbym, faktów historycznych, które pozwolą nam łatwiej ocenić albo może wyciągnąć wnioski.
No co ci przychodzi do głowy?
Wiesz, no bardzo proste. Po kolei trzeba po prostu przypomnieć sobie powstania listopadowe, styczniowe, drugą światową, przewrót majowy i konsekwencje, potem pomoc aliantów w czasie drugiej, potem powstanie warszawskie, sama Jałta, potem Solidarność, prawda?
Ano, a tak. Powstanie Warszawskie, o tak. <laughs>
Zobacz, ile było momentów, kiedy mieliśmy nadzieję, naród się wykrwawiał, brał czynny udział, a z perspektywy, bo myślę, że te fakty historyczne zostały bardzo mocno zamazane i nie za bardzo widzimy, znaczy w tej chwili już nie widzimy.
Mhm.
Ci, którzy brali udział fizycznie, to mówią, jaka była prawda, a historia jest inaczej pokazywana, ale możemy na pewno geopolitycznie zobaczyć, kto zyskał. My z pewnością na każdych tych wydarzeniach wykrwawialiśmy się jako naród, ginęła inteligencja i osoby, no ten trzon narodu i z pewnością można było bardziej jakby, nie wiem, no, dehumanizować jakby Polskę, prawda? Poza tym wiesz doskonale, że jak się odbierze nadzieję i są ludzie rozczarowani, są mniej entuzjastyczni, żeby dokonywać dalszych zmian. Więc moim zdaniem najważniejszym dla nas jest wyciągnięcie wniosków z historii i zastanowienie się, jak zrobić coś efektywnie, jak jak najmniej stracić na tym i potencjału, i swojej energii oraz jak zaplanować, żeby te działania były skuteczne.
Tak.
Bo moim zdaniem, i to chyba praktycznie każdy nasz wnikliwy widz i słuchacz potwierdzi, że to ci wielcy rozgrywają takie historie, to oni je jakby inicjują i napędzają finansami. I teraz tak samo mamy podobną sytuację moim zdaniem, bo to oni chcą, żebyśmy właśnie tak to zrobili, żeby nam się nie udało. I teraz naprawdę trzeba bardzo mocno pogłówkować, żeby nie walić głową w ścianę, tylko tą ścianę ominąć i skutecznie rozpieprzyć to, co nam przeszkadza. Bo to jest według mnie najważniejsze zadanie.
Wiesz co, ja się zgadzam, ale ja bym jeszcze dodatkowo poszerzył tą perspektywę widzenia, skoro jesteśmy już przy konfliktach wojennych.
Musielibyśmy określić, co jest wartością w wojnie, w konflikcie, żeby móc dojść do wniosku, czy istnieje w ogóle wojna wygrana. Bo jeżeli wartością jest zasób jakiś, chociażby zasoby naturalne, teren, gleba, czyli poszerzanie, jak to powiedział ładnie Adolf Hitler, przestrzeni życiowej. Jeżeli to w wojnach plemiennych brakowało kobiet i trzeba było ukraść kobiety, żeby zachować populację, ciągłość populacji, to mamy wartości materialne jako takie. I wtedy łatwo nam jest wmówić, że wojna jest wygrana, kiedy ktoś osiąga dany cel. Najlepiej jest to widoczne przy wojnach ekonomicznych, bo wtedy cel jest zogniskowany bardzo wyraźnie i na cyferkach bardzo wyraźnie widać, kto ma przewagę, kto nie, a kto ją wygrał lub też nie, a zwłaszcza przy wrogich przejęciach jest to widoczne. Ale jeżeli przewartościujemy system naszego myślenia i jako nadrzędną wartość postawimy życie, to wszystko się zmienia. Nie ma wojny przegranej. Wygranej. Każda wojna wtedy jest przegrana, ponieważ tracimy na to życie. Nie tylko swoje, tylko ogólnie jako życie. Jeżeli spojrzymy na to z poziomu jedności, nie ma czegoś takiego jak wygrana wojna. Każda prowadzi do degradacji. Ja ten system przewartościowania proponuję naszym słuchaczom.
Tak, ale każda wojna praktycznie w ostatnich czasach jest inicjowana przez wielki kapitał, czyli znowu przez tą grupę szalonych istot, które po prostu, nie wiem, wymyśliły sobie, że te całe akwarium, czy ten cały park polega na tym, żeby doić tych ludzi i bawić się nimi. Oni czerpią korzyści głównie finansowe.
No i właśnie na tym polega oszustwo. Robert, przecież to takie, ty powiedziałeś właśnie najczystszą prawdę z możliwych. Realizujemy, ja przetłumaczę to na język ludzki, co powiedziałeś. Realizujemy cele kogoś innego, a nie realizujemy celów naszych. Gdyby każdy z uczestników tej wojny zdał sobie z tego sprawę, nie ma wojny. Bo daliśmy się przekonać do tego, że cele prezentowane przez, jak powiedziałeś, wielkie korporacje, chociaż nie tylko, <coughs> są realizowane przez nas, bo ktoś nam wmówił, że to są nasze cele. A naszym celem jest życie i rozwijanie się. Wojna jest przeciwko życiu i przeciwko rozwojowi. Więc sytuację mamy w miarę klarowną. Dajemy się dalej wodzić za nos i oszukiwać. Taka jest prawda. No i co?
I każdy musi stanąć przed tą prawdą osobiście i podjąć decyzję,
Tak, ale teraz mamy jakby największą ścianę.
kim chce być i co stanowi wartość.
Jacku, teraz mamy do czynienia z największą ścianą w historii Ziemi, bo o ile wcześniej to były takie punktowe, a szczególnie widocznie komuś bardzo zależało, żeby akurat na głowach tej nacji, której my tutaj jesteśmy, było jak najwięcej guzów, to w tej chwili ścianę rozstawiono praktycznie dookoła każdego kraju, każdego obszaru, domu nawet, więc tu należy naprawdę bardzo mocno zastanowić się, czy przypadkiem jest możliwość znalezienia jakiegoś wyjścia ewakuacyjnego albo jakiejś tam dziury w podłodze i ominięcia tej ściany. Bo wiesz, oni zaciskają ten mur coraz bardziej.
Ale my nie potrzebujemy się ewakuować. Tak, ale to ewakuacja nic nie da, bo nie ma dokąd. To trzeba zmiany w całości dokonać. Uciec już nie ma dokąd. I to dobrze moim zdaniem, że taka sytuacja nastąpiła, bo to spowoduje myślenie ludzi. Dopóki będziemy uciekać, a naprawdę jest bardzo wielu ludzi, którzy <clears throat> fizycznie próbują to zrobić, no to przez jakiś czas można. Natomiast jeżeli pozwolimy na rozwój sytuacji taki, jaki jest, to system będzie się rozwijał w kierunku wiadomym. No i nic to nie zmieni. W rezultacie tam, gdzie uciekniemy, on także się dostanie. Więc podstawą jest likwidacja fundamentu systemu i wtedy nie będziemy musieli uciekać. A ucieka człowiek, który się boi. Co nie znaczy, że my też nie uciekamy, bo też robimy sobie jakieś tam blaty, żeby, wiesz, żeby w razie czego przetrwać. Czyli nie wiem, czy akurat ja jestem dobrym przykładem odwagi w tym momencie, chociaż o niej mówię. Nie możemy pozwolić na to, żeby system dalej funkcjonował, więc należy się zastanowić. Sądzę, że to jest na jedną rozmowę za mały, za duży temat, jak fundament systemu nadkruszyć. A fundamentem systemu, jak dobrze zauważamy, jednym z wielu podstaw kamieni węgielnych, chociaż właściwie powinno się mówić węgłowych, jest konstrukcja pieniądza chociażby.
To trzyma ludzi w szachu. Popatrz. Popatrz na inflację, popatrz na płatności w zamian za posłuszeństwo, przychód gwarantowany czy dochód gwarantowany, wszystkie te konstrukcje uzależniają od fundamentu istnienia korporacji właśnie i zarządzania bydłem. Więc nad tym powinniśmy popracować. Drugim fundamentem bardzo istotnym i bardzo wyraźnie widocznym jest konflikt, zarządzanie konfliktem. Ktoś, kto kończył jakąkolwiek szkołę zarządzania, taką lepiej zorganizowaną, nie przyuczenie weekendowe, no to o zarządzaniu konfliktem co najmniej słyszał. Jeżeli zlikwidujemy takie fundamenty, to system nie będzie miał się na czym oprzeć i skruszy się. Czyli podstawą do tego są wszystkie implikacje i powiązania związane z systemem finansowania i zarządzania konfliktem. W związku z tym pierwsze co, to nie powinniśmy płacić żadnych podatków. Żadnych. Człowiek wolny nie płaci podatków, płaci obywatel. I to powinno być natychmiastowo wprowadzone w życie. Taki system nieposłuszeństwa. Wyłączenie inwigilacji i incepcji w ogóle jakiejkolwiek, czyli blokada przepływu wiadomości systemowych, co oznacza wyrzucenie telewizora, radia i absolutnie nieprzyjmowanie do wiadomości informacji, którymi chce nas się zmusić do posłuszeństwa. Nie wiem i nie ma obowiązku posiadania telewizora w naszym kraju. Mamy jedną niestety trudną do pokonania metodę, którą nam wmówiono, że nieznajomość prawa nie tłumaczy, no, znaczy nie usprawiedliwia jego niezastosowania. Tylko że prawo obowiązuje, prawo jest dwuwymiarowe i obowiązuje podmioty dwuwymiarowe, więc dla mnie ścieżką jest powrót do człowieka trójwymiarowego i wielowymiarowego w konsekwencji, tylko po kolei. Do tej ścieżki nie da się przeskoczyć.
I wtedy zażądanie likwidacji praw i ustanowienie regulacji, które byłyby dla ludzi, a nie dla podmiotów. Ten kierunek ja bym promował.
No, widzę, że jak Pink Floyd chcesz rozwalić ścianę, a właściwie to doprowadzić do tego, żeby zniknęły fundamenty, a mur sam się zawali i wtedy już nie będziemy w niego walić, ale to jest, myślę, że wyzwanie dla nas i konkluzja właśnie z tego odcinka, że musimy zrozumieć, że ten Matrix po prostu jest do dupy zwyczajnie i my nie mamy innego wyjścia i musimy go przemodelować tak, żeby on był dla nas.
Otóż.
Jest nas dużo więcej, mamy moc kreacji, tylko musimy to zrozumieć. Wiesz, ten wróg, który jest stroną w tej niewidzialnej, w tej wojnie, jest bardzo, powiedziałbym, przebiegły i tak to wszystko zrobił, że właściwie go nie widać. Bo nie wiemy, kim są oni, możemy się domyślać, my właściwie wymieniamy, że to są ludzie, właściwie widzimy korporacje, widzimy polityków, a tam troszeczkę wyżej jest ten czarnoksiężnik Oz, ale rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, kto dał mu prawo drukować pieniądze, kto dał mu prawo stać ponad prawem. No to są takie fundamentalne, powiedziałbym, elementy tego Matrixa i jeśli my sobie z tym nie poradzimy, no to nie ma szansy, ściana będzie dalej stała.
No tak, tak. Konkluzja i ciekawa, i prawdziwa na zakończenie. No tak.
Czyli to jest ten z elementów świadomości, na którym musimy rzeczywiście budować podstawy tego nowego rozdania. I myślę, że tłumaczenie, rozmawianie, pokazywanie, a następnie, tak jak powiedziałeś, przyjdzie czas na działanie, to jest coś, od czego nie będziemy mogli uciec. I to jest niestety kolejny zakręt w drodze ku wolności. Dziękuję Ci, Jacku, za rozmowę.
Dzięki.
Do widzenia.
No, do widzenia.